Zawsze będę to robił na koniec miesiąca, była zrzutka. Wybraliśmy jako społeczność, bo ja wybrałem dwie zrzutki. Jedna była na dom dziecka, druga była na nowotwór złośliwy Angeliki. I społeczność wybrała, że przekażemy pieniądze na Angelikę. Jak mówiłem, 5% zysków pójdzie na tą zrzutkę. W sierpniu sprzedałem dwie bluzy, 5% zysków, czyli tam no, wychodzi 5 zł z tej jednej bluzy, tak? To nie jest jakaś powalająca kwota mimo wszystko, ale też uważam, że fajnie, że nawet jakieś tam te pieniądze mogę przekazać na ludzi, którzy potrzebują tej pomocy, tak? I wyszły dwie bluzy, czyli 10 zł. Dopłaciłem jeszcze stówkę symbolicznie od siebie, żeby jakaś tam kwota lekko była większa, bo też jako osoba lubię pomagać i będę pomagać po prostu, tak? Wybraliśmy, pomogliśmy dla Angeliki, 110 zł poszło na nią i chciałbym Wam podziękować, że te głosowanie fajnie się odbyło, że faktycznie głosowaliście i na pewno na koniec września znowu się powtórzy, więc bądźcie gotowi z jakimiś swoimi pomysłami.